Dziś przypada 19. rocznica urodzin warszawskiej giełdy. 16 kwietnia 1991 roku odbyła się pierwsza sesja na warszawskiej giełdzie. Dziś jednak inwestorzy nie mieli powodów do radości ani do świętowania. Handel zaczął się w dość kiepskich nastrojach. Indeks największych spółek tracił na otwarciu prawie 0,7%, a WIG zniżkował o 0,5%. Nieco lepiej radziły sobie wskaźniki małych i średnich firm, ale i one znajdowały się od rana pod kreską, tracąc po około 0,2%. Po krótkich wahaniach, w wyniku których główne indeksy przez moment zwiększyły nieco skalę spadku, sytuacja zaczęła się poprawiać, ale nie dotyczyło to wskaźników małych i średnich firm, które nadal zniżkowały, powiększając systematycznie straty. W pierwszych minutach sesji po około 1,5% traciły akcje KGHM, PKN Orlen, Lotosu i PKO BP. Aż o 2,8% spadały walory Banku Rozwoju Eksportu. Jeszcze przed południem zdecydowanie poprawiła się sytuacja obu naszych największych firm paliwowych, a papiery Lotosu wyszły nawet nad kreskę. Po publikacji znacznie lepszych niż się spodziewano wyników Bank of America i General Electric, indeks największych spółek zbliżył się do poziomu czwartkowego zamknięcia i w tych okolicach czekał na reakcję Wall Street. Ostatecznie jednak WIG20 zniżkował o 0,2%, WIG spadł o 0,3%, a wskaźnik średnich firm zmniejszył swoją wartość o prawie 0,7%, a sWIG 80 zniżkował o 0,6%. Obroty na rynku akcji były dość niskie, wyniosły 1 350 000 000 złotych. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.